Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali czołgiem Tiger H1. Jest to niemiecki czołg ciężki z II wojny światowej. Został on po raz pierwszy użyty w 1943 roku, jak się nie mylę, w bitwie na Łuku Kurskim. <clears throat> No. Ciekawą rzeczą jest to na przykład, że on powstał dlatego, że Niemcy po prostu szukali jakiegoś czołgu ciężkiego. Ale najciekawsza jest jego armata, która później była standardem w Tygrysach wszystkich, ale zobaczcie. Gdzie to? A tu. Zobaczcie, jak jest ten flak. Właśnie. Ten flak 88 mm. To sama ta armata to była normalnie armata przeciwlotnicza używana przez Niemców. I właśnie taką armatę, trochę zmodyfikowaną, zamontowali na Tygrysie, czyli KWK-36. No. No, w samym War Thunderze Tygrys H1 jest pierwszym tygrysem, jaki jest, a są niepremiowe 4. Zobaczcie, H1, E i Tygrys 2P i Tygrys 2H. A z tych premiowych to są dwa tygrysy, Tiger West Front i Ostfront. Jakoś tak. Jeszcze Tygrys 2 HSLA16. Są jakieś jeszcze? Nie, więcej ich nie ma już. <clears throat> Chyba. No. Jest to maszyna na 5.7 i według mnie to trochę słabo. Mogła być ta maszyna jednak na trochę niższym KB. Sorry za to chwilę. Dlatego, że po prostu sobie tutaj tak średnio radzi. W realu taki tygrys walczył na Łuku Kurskim na przykład z takim oto T-34.
I takim. I z takim KW1S. Najwyżej z KW1 ZIS-5 na łuku kurskim. A potem, jak już zostały wprowadzone takie, no i z tym T34-85, z tym jednym wariantem, ale jak zostały wprowadzone takie T34 już, 85 normalne, ISy 2, no i to wszystko, to już używano Tygrysów E i Tygrysów 2, więc tak naprawdę Tiger H1 powinien być na niższej klasyfikacji. On jest tutaj za wysoko. <clears throat> No dobra. Ale... A, jeszcze jedna rzecz. No bo zobaczcie. 100 mm pancerza tutaj. Tak maksymalnie może się czasem zrobić 101, 102. Tu jest więcej najczęściej, bo jest pod lekkim kątem ta płyta. Dobra, ta też, ale pod większym o wiele ta jest. <clears throat> No. Więc tutaj każdy T34-85 na każdej amunicji chyba poza odłamkową i szrapnelową, bo chyba mają jeszcze one, nie pamiętam. To tu przebija. A sprawdzę z ciekawości w ogóle, czy T34-85 ma amunicję szrapnelową. Nie, bo coś tam było, jakiś czołg radziecki, co miał. Dobra, nieważne. No więc tu jest koło 120 często, a tu koło 100, więc go tutaj każdy teciak 85 przebije. Wieżyczka, jeśli myślicie, że tutaj przebijecie łatwiej, no nie, minimalnie będziecie mieli 80 mm. Poza tym bardzo ciężko się tu wstrzelić. W to w ogóle nie polecam strzelać, jeśli ktoś nie ma 300 mm penetracji. Z ISA 2 się w to nie przebiłem. Jak to nawet Jumbo chyba one-shotuje od przodu. Jego boczny pancerz to 80 mm. Tutaj się każdy T34 przebije raczej. Tu są te takie ekrany małe. Chociaż nic to nie daje prawie. Przy okazji gąsienice 30 mm tu, ale tak czy siak każdy strzela tutaj też, jak wychyla się. I tu go też praktycznie wszystko jest w stanie przebić. Poza tym minimalnie może go rzucić na 4,7. To zobaczmy, na 4,7 co mają Rosjanie na przykład. T34-57, KW1 ZIS-5, najwyżej T34 STZ. Więc <clears throat> nie jest źle.
Jak rzuci... To jest tak. Ta maszyna jest po prostu za wysoko, naprawdę. Dlatego sobie radzi gorzej niż w realu na przykład. No dobra, ale lecimy do bitwy. Dobra. Jesteśmy na Europie Wschodniej. No dobra, lecimy. Oj, dźwięk zapomniałem. O, Tiger E, już lepsza wersja, bo nie strzelają mu wszyscy w garnek. Oj, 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 myślałem, że mnie na dzień dobry rzuci dzisiaj, bo pierwsza gra Tigerem, to myślałem, że rzuci mnie tak, wiecie, no łaskawie, że będzie dla mnie łaskawsza gra. A na dzień dobry widzę Panterę G i jakiegoś Lek Pancera i chińską pelotę. To znaczy, że będę walczył na IS-2 i Teciaki 85. <clears throat> No chyba, że się trafi jakiś team, co wziął sobie wysoko-BR-owe maszyny, a co sobie wziął jedną wysoko-BR-ową maszynę jakąś z eventu, a przepraszam za problemy, zabili mnie oczywiście. No. Nie, nie będę na to marnował ponownego użycia. Trudno. No dobra, Ardeny. <clears throat> Może na Ardenach się uda coś zdziałać. Bo jak widzicie, zobaczmy, może tutaj jest lepiej.
No to strzelasz, ogarnij się. Wam powiem, że tamta rozgrywka w ogóle, co była wcześniej, to była moja pierwsza Tygrysem H1, bo nim jeszcze nie grałem w ogóle. I wam powiem tyle, że no, się z tym czołgiem dobrze nie zanosi, żeby po prostu dobrze działał, bo jednak nie będę narzekał na prędkość. Prawie dogania czołgi średnie. No ale no, pancerz to jest... O, garnek! To jest to, o czym mówiłem. Największy minus wersji H1. Dobra, jak tu coś stoi, to ja to załatwić spróbuję może. Okej. IS-1. Całe szczęście, że go Stalinium nie ochroniło. O! Kolejny. Skąd? <clears throat> No mówiłem, każdy T-34-85 go przebije. No dobra. Wiem, mam ponowne użycie, ale wolę używać po prostu ponownego użycia w jakiś lepszy sposób.
Ale on się na chwilę wyłączy, bo nie ma baterii.
Karapaty? Oj, tu może być znowu problem, bo takie maszyny, wszystkie czołgi ciężkie, ja wolę nimi walczyć na mapach miejskich.
Ciekawe, którego respa rzuci. Myślę, że tego. No dobrze myślałem. A to jest do rozwalenia? Nie. Aha, Tiger Edge. No. Co ja robię? Chociaż to pewnie przez to, że rzadko gram na Karpatach. I dobrze, bo średnio lubię tą mapę, tak szczerze. Tak wiem, <laughs> jadę na wakacje w Karpaty. A średnio lubię mapę Karpaty. No ale tak jest, bo to jest mapa otwarta, a ja ogólnie wolę w ogóle War Thunder, że mapy miejskie. Chyba że ta mapa otwarta jest taka fajna, duża, naprawdę, że można strzelać na dalekie odległości i tak dalej. To jest ciekawe, ale tak szczerze najlepszym miejscem na tej mapie chyba poza punktem A jest tutaj ta dziura taka w skale. Oczywiście przez głupi błąd, jak zawsze ostatni. <clears throat> Dobra, jedź, jedź, jedź. Tiger E. He. Się trochę zagalopował ziomek z tamtym krzyżem, co miał z Bundeswehrą. <laughs> To jeszcze nie pojazdy Bundeswehry. Tak samo jak ten. Jeju. A tak się zastanawiam, bo teraz nie pamiętam już. Który się pierwszy odblokowuje? Krzyż? Belkowy, normalny? Normalny Balkenkreuz? Tak, dobrze to chyba wymówiłem. Czy <clears throat> ten Bundeswehr? Bundeswehr. No kurde, musicie wszystko zadymiać. Ech. Po Russian bias. Tu, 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 tu. Dobra wiadomość. Jeszcze żyję. Zła wiadomość.
Ten T-34 podlega siłom Russian Biasu. O, jaki fajny. O kurde. Taki fajny, że do mnie strzela. No człowieku, do... Aha. Super. Jak ja kocham tego typu rozgrywkę. Skąd tu? Aha. No. Oczywiście. Wiedziałem, że z tym tygrysem będzie ciężki temat. I to nie tak, że mi jakoś dzisiaj w War Thundera nie idzie, bo grałem już dzisiaj trochę. Tylko jakiś ten tygrys jest. Dobra, zróbmy to. No czemu mi nie może rzucić jakiegoś, nie wiem, Berlina albo forsowania Renu? To jest maszyna, która sobie nie radzi po prostu w tej grze widocznie. Niby są maszyny dobrze zbalansowane, ale Tygrys H1 to ani nie jest dobrze zbalansowany pod względem gry w sumie, ani pod względem historycznym. I tak jak są maszyny, które są dobrze zbalansowane historycznie, ale źle w grze, to ten jest i źle tak, i źle tak. No weźcie, wygodajcie na jakieś, nie wiem, 4-7. Miejcie ludzie litość dla tego czołgu. No dobra, 4-7 może przesadziłem, ale 5-0. Aha. No przecież ja uwielbiam tą grę za to.
Mam 2 miliony zasięgu.
Się teraz tak zastanawiam, ile razy ja już zginąłem.
O, jaka super wiadomość dobijająca mnie. Gdybym miał konto premium, zarobiłbym dzisiaj jeszcze 120 tysięcy. Dobra, B. B to nasz cel, czy C? C, dobra, na C lecimy. Przecież na B to mnie rozniosą.
Ale mikrofon.
O, ludzie jeszcze grają tym T86 z normandzkiego eventu? No ciekawe, też go mam. I nim nie gram. I za szybko nie zamierzam. Po T26E1 zanosi się źle i M18. Dobra, M18 6.0, T26E1 chyba 6.3 albo 6.7, czyli rzuciło mnie chyba na topkę tutaj albo na pełną topkę, nie jestem pewny jeszcze tak. No właśnie na klasyfikacjach czołgów amerykańskich się nie znam znowu zbytnio. No bo Amerykanów mam wybadanych tylko do pierwszego Shermana. Tam czy do drugiego. Przepraszam, mam 105 i tego M4A1 chyba. Wiecie, 105, że armatę 105 mm on ma. Sorry, to nie błąd czołgu. To mój błąd, że jestem ślepy. Aha. Jak ja kocham ten czołg. <clears throat> Dobra, nie wiem, może spróbuję kolejny raz na następnym odcinku, bo ogólnie nie wyszło nic. Nara.